Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj postanowiłam y, nagrać odcinek wraz z graczami S S O, y, których po prostu spotkałam. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to koniecznie Was zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Okej, jeszcze zanim sobie przejdziemy konkretnie do odcinka, chciałabym Was zaprosić do opisu, gdzie znajdziecie link do mojego Linktree. E, Tam znajdziecie między innymi link do Instagrama, TikToka, a także do mojego serwera na Discordzie Arabelki, gdzie Was wszędzie serdecznie zapraszam. Jeszcze może krótkie wytłumaczenie, zanim przejdziemy do odcinka. E, W sensie, po prostu teraz mamy na kanale maraton z okazji Pride Month, tak zwany maraton dumy. I ja już się o tym wypowiadałam w odcinku z youtuberami, że mój content y, na kanale jest family friendly, e, opiera się o konie i S S O głównie i jeszcze o muzykę, ale uważam, że, y, nie ch-, że nie powinnam się do tego tylko i wyłącznie zamykać. Oczywiście ja nie mówię tutaj o innych youtuberach, że robią coś źle, każdy prowadzi kanał tak jak on chce i ja nic do tego nie mam, tylko mówię o sobie, że uważam, że jako osoba nagrywająca S S O, wiem, że ogląda mnie dużo młodszych osób, chciałabym też przekazywać pewne wartości osobom lekko młodszym ode mnie, e, ale może też i starszym. E, mianowicie chodzi mi o to, że chciałabym przekazywać takie wartości jak być dumnym z siebie, że, y, właśnie trzeba, y, iść do przodu, trzeba, y, iść w to, y, co się lubi robić. Nie można się bać swoich zainteresowań, y, nie można się bać powiedzieć światu, kim się jest. Nie można się bać po prostu świata. Trzeba być dumnym z tego, kim się jest i trzeba być dumnym z tego, jaką historię się tworzy. No i tak chciałam dzisiaj, y, chciałam <laughs> właśnie nie dzisiaj, bo to w sumie nagrywam dwa dni już, ale chciałam popytać lu-, graczy S S O o miesiąc dumy, ale potem mówię, kurczę, może nie będą wiedzieli, o co chodzi, e, nie będą chcieli może się wypowiadać, e, bo ja oczywiście tutaj nie odwołuję się w ogóle do żadnych poglądów, do wiary i tak dalej. Ja Pride Month postrzegam jako miesiąc dumy, czyli, znaczy miesiąc dumy to jest tłumaczenie po prostu, ale miesiąc dumy, czyli po prostu bycie dumnym z siebie. E, wiem, że to, y, jest jakby bardzo kojarzone z L G B T, natomiast, y, natomiast, y, no, ja to bardziej szerzej postrzegam. Jejku, aż ochrypłam. Po prostu ja to bardzo szeroko postrzegam, e, jestem w stanie odnaleźć to w każdym aspekcie.
I chodzi mi tutaj o to, że po prostu i powinniśmy my być z siebie dumni i tolerować człowieka w każdym aspekcie, jeżeli nie szkodzi drugiej osobie. Takie jest moje zdanie odnośnie tego, jak powinny przebiegać interakcje w naszym świecie, ale nie tylko tutaj w S S O, tylko po prostu ogółem, jacy powinniśmy być, e, nie tylko w grze, ale i ogólnie w życiu, e, całym naszym życiu. E, no, nawet jeżeli kogoś nie lubimy, to uważam, że powinniśmy go szanować i tolerować. Chyba że ktoś, e, nie wiem, krzywdzi drugą osobę fizycznie, psychicznie, e, poniża, prześladuje, to, to nie, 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 to nie. E, w każdym bądź razie to ta osoba po prostu źle postępuje, krzywdzi inne osoby i wtedy to nie jest już okej. Natomiast jeżeli ktoś ma jakieś, nawet tam jakieś dziwaczne zainteresowanie, to naprawdę to nie ma znaczenia, bo on wie najlepiej, co robi, e, jaką historię tworzy i tak dalej. Dla wielu ludzi też wiem z doświadczenia, że jeździectwo jest dziwne, e, ale no cóż, kto kocha jeździectwo, ten w tym naprawdę zostanie. Kto jest, y, tylko tak o, na spróbowanie, to pójdzie za radą znajomych i to odrzuci i znajdzie inne hobby. Każdy ma jakąś przeznaczoną sobie ścieżkę, ja tak uważam, i mimo różnych potyczek, mimo różnych prób czasami, i tak uważam, że odnajdziemy, na, odnajdziemy w którymś momencie naszego życia, czy to prędzej, czy później, tą właściwą ścieżkę yy, i to nasze wła-, prawdziwe przeznaczenie. Ja takie mam właśnie zdanie. No. A teraz co do odcinka, to spytałam graczy S S O, czy są z siebie dumni oraz jakie mają zainteresowania. Stwierdziłam, że nie będę pytała stricte o Pride Month, tylko ogólnie tak, czy właśnie czy są z siebie dumni, jakie mają zainteresowania i tak dalej. I myślę, że to było całkiem fajne. Pytałam, e, na paru serwerkach, będziecie mieli na, e, kanale, znaczy na ekranie wyświetlone, jaki to serwer, jaka osoba odpowiada. Także za-, zapraszam Was do oglądania bardzo serdecznie.
Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, czy pojawiliście się tutaj dzisiaj i jak Wam się podobało przede wszystkim. E, zachęcam do pozostania ze mną na kanale, bo mam dużo fajnych pomysłów. Właśnie, właśnie dzisiaj, nagrywając rano jeszcze, e, szukając graczy, którzy by chcieli e, mi pomóc, wpadł mi do głowy jeden fajny pomysł. E, nie powiem Wam jaki, tylko po prostu wyczekujcie, być może pojawi się ten odcinek za parę dni. E, no i zachęcam po prostu do pozostania ze mną, bo naprawdę myślę, że będzie fajnie. P S. Napiszcie mi w komentarzu, czy jesteście z siebie dumni i jakie macie zainteresowania. No dobra, a teraz Arabella, która montuje ten film. W tym momencie miało być pożegnanie, natomiast nie może go być, dlatego że jeszcze należą Wam się wyjaśnienia. Ten film miał wyjść o godzinie szesnastej i tak samo było trochę mało tutaj osób, że tak powiem, pytanych w S S O. E, I teraz dwa powody, dla których tak się stało. Pierwszy powód był taki, że po prostu wbiłam na serwer Cookie Crater i tam chciałam jeszcze dzisiaj rano popytać parę osób. Natomiast nie udało mi się dlatego, że dosłownie chyba z trzy cztery osoby, nie no może, dobrze, powiem Wam, nie wiem jaka liczba, ale wiem, że parę osób mnie tam po prostu wyśmiało, e, że chcę ich pytać jakieś zadania, jakieś pytania Pride Month, przekazywanie wartości. E, I te osoby mnie tam po prostu wyśmiały, ale no stwierdziłam, okej, to najwyraźniej nie są osoby, do których kieruję moje treści. E, w każdym bądź razie, no tak mnie to trochę tak, mm, mówię, zrobię sobie przerwę na pół godzinki, bo dopiero później mogłam zmienić serwer, a powiem Wam na tym, już później na tym Cookie Creatorze nie chciało mi się totalnie o nic pytać ludzi, więc tylko sobie tam pozbierałam fragmenty tęczy i wyszłam z S S O i zajęłam się robieniem serwera trochę u nas na Discordzie. Jak jeszcze nie widzieliście zmian letnich, bo trochę przerobiłam na letni e, vibe, e, trochę tam zmian estetycznych, a także nowy kanał, ze staty-, nowy, nowa kategoria ze statystykami. E, no i po prostu tak, no nie wyszło. I zabrałam się za ten serwer.
A potem zaczęłam się tak trochę gorzej czuć, dlatego że jestem teraz na y, lekach, dlatego że zostałam pogryziona przez owady. W ogóle uważajcie na owady. Nie wiem do końca, co mnie pogryzło. Wydaje mi się, że mrówki. Uważajcie, naprawdę, bo teraz owady bardzo ciągną do potu, a jest ciepło, pocimy się, wiadomo, normalna ludzka rzecz, ale niestety owady do tego ciągną i potrafią pogryźć. Na przykład takie mrówki, mnie chyba pogryzły mrówki. E, taka reakcja alergiczna, że jestem na lekach teraz, więc naprawdę uważajcie na siebie. I po tych lekach średnio się okazało, że się czuję i po prostu ciele mnie tak ścięło, że przykuło mnie do łóżka na chwilę i no niestety dlatego ten film tak wyszło, że później już nie zdążyłam jeszcze tych ludzi poszukać do końca, yy, nie zdążyłam tego filmu w ogóle zmontować, więc on wychodzi i później, i trochę w skróconej wersji, ale i tak myślę, że przekazałam to, co miałam przekazać. E, tym filmem e, najważniejsze, co miałam powiedzieć, powiedziałam, także to chyba by było na tyle. Już teraz e, wszystko Wam wyjaśniłam, co miałam i co? Do usłyszenia! Pa!